Cześć, w dniu dzisiejszym chciałem z wami porozmawiać na temat, który dosyć rzadko jest poruszany, rzadko jest podnoszony, a według mnie jest niezwykle ciekawy i interesujący. Mówię tutaj o agentach. Ja wiem, że to nie jest jakiś turbo seksowny temat, ja wiem, że to nie jest temat, który w jakiś sposób jest turbo interesujący dla nas wszystkich, ale według mnie, jak się temu przyjrzeć bliżej, jest tutaj naprawdę ciekawie, więc zakaszę rękawy i już przechodzę, lecę z koksem. Na samym starcie warto powiedzieć, że agentów otrzymaliśmy tylko i wyłącznie podczas operacji, więc pokuśmy się o stwierdzenie, że są to poniekąd agenci operacyjni. Za tym idzie, tych agentów nie idzie już w ogóle dostać. W momencie, kiedy zakończyła się każda z tych operacji, skończyło się źródełko, jak chodzi o właśnie tych to agentów, bo ich można najzwyczajniej w świecie dostawać tylko i wyłącznie podczas operacji. I teraz należy sobie zadać fundamentalne pytanie, czy po pierwsze będzie kolejna operacja, a jeżeli będzie, to czy przy okazji nie dostaniemy agentów? No póki co idzie stwierdzić, że tak, bo jeżeli patrząc na ostatnie trzy operacje, ze wszystkich takowych to agentów właśnie otrzymaliśmy, więc jest dosyć duża szansa, że przy okazji kolejnej takowych agentów otrzymamy. Czy jest szansa, żeby agenci pojawili się przy okazji czegoś innego? Oczywiście, że jest, tylko jakoś średnio to sobie wyobrażam. Czy to byliby agenci na zasadzie, że jakiś pojemnik z agentami, czy jakaś paczka z agentami, czy jakiś coś totalnie innego, jakiś box z agentami. Ciężko mi to w jakiś sposób sobie wyobrazić, aczkolwiek to już jest sprawa dosłownie poboczna, bo to w jakiś sposób to opakować to już naprawdę jest tylko i wyłącznie pierdoła, ale z drugiej strony szansa na to jakaś jest. Aczkolwiek wydaje mi się, że patrząc z perspektywy takiej, że przez tyle lat, a warto powiedzieć, trochę tutaj już wody w Wiśle upłynęło, bo 2019 roku minęły 4 lata i 4 miesiące od kiedy agenci zostali wprowadzeni i od tego czasu Valve ciągle ciśnie ich tylko i wyłącznie właśnie w tych to operacjach. Więc czy coś się może zmienić? Oczywiście, że może, ale czy na to jest szansa? Myślę, że jakaś tam zawsze jest, aczkolwiek nie jest ona według mnie długa, totalnie szczerze. Wiadomo, że jest to strzał trochę bardziej z perspektywy mojego doświadczenia, z tego jaki mam know-how i tak dalej, niżeli poparty jakimiś faktycznymi faktami. Także wydaje mi się, że szansa na to jakaś jest, ale według mnie nikła.
Obecnie skrzynie w CS-ie są dość drogie. A co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam cię na CSGO Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co 24 godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około 10 groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Death Case. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik niczego sobie. Zapraszam cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpiszesz oczywiście tutaj kodzik fijako, dzięki któremu otrzymujesz plus 10% depozytu oraz 2 zł i 10 groszy na start.
Warto powiedzieć, że tych agentów też wiele nie ma. Przy okazji Shattered Weba możemy sobie zobaczyć, tak jak to już podkreślę po raz kolejny, oni w żaden sposób nie będą w jakiś sposób dodrukowani. Ich nie będzie w żaden sposób więcej. To warto wiedzieć. Warto również wiedzieć, że agenci w żaden sposób są, że się tak wyrażę, nie da się ich wykorzystywać. W sensie takim, że to nie jest skrzynka, którą otworzysz i nie ma, przez to supply się zmniejsza po prostu. Tylko z drugiej strony ci agenci, możesz ich użyć, a kiedy nie chcesz ich używać, po prostu sprzedajesz ich dalej, nie masz ich, ktoś inny z nich korzysta. W związku z czym jest to taki mały minus względem supply'u, bo wiadomo jest, że taki supply, nazwijmy sobie skrzynkowy, jest o tyle ciekawy, że wiadomo, ktoś musi otworzyć tą skrzynkę, w związku z czym cały czas ten supply leci do zera i to jest trochę bardziej deflacyjne, jeżeli coś takiego. Z drugiej strony, jakby na to nie patrzeć, tutaj jest to też poniekąd dla nas plusem i w jaki sposób te przedmioty Zawsze będzie można sprzedać. Jeżeli na przykład ta inwestycja ci nie podoba, jeżeli potrzebujesz kasy, można to w jakiś sposób zawsze sprzedać i to jest duży plus. O tym należy pamiętać, że te przedmioty spokojnie można sprzedawać, wymieniać i tak dalej. Warto również wiedzieć o tym, że jakby na to nie patrzeć, agenci są dosyć istotną częścią całego CS-a. No jakby na to nie patrzeć, jest to to, w jaki sposób twój skin wygląda, to w jaki sposób jesteś tam widoczny, ale z drugiej strony też jest duży minus, bo jakby na to nie patrzeć, już wielokrotnie ci mówiłem o tym, że skiny w szczególności zyskują na wartości wtedy, kiedy można je w jakiś sposób zobaczyć. Przykład chociażby patchy pokazuje nam idealnie, jak w momencie, kiedy to te patche są niewidoczne dla samej osoby grającej, ludzie średnio na nie patrzą, no bo z drugiej strony patrzą na patche, haha, ale z drugiej strony, no jeżeli kupisz coś, co gdzieś możesz sobie nakleić, widzi to twój przeciwnik, to na grzyba ja mam to kupować, że mój przeciwnik to kuźwa widział, no nie? Co mnie to interesuje? W związku z czym tutaj z agentami jest trochę podobnie. Okej, ręce są inne, teraz widzimy jeszcze nogi w CS 2, więc faktycznie gdzieś tam to trochę boostnęło też tych wszystkich agentów, ale z drugiej strony umówmy się też, to jakiegoś turbo niesamowitego szału nie ma i warto po prostu o tym wiedzieć. Patrząc chociażby na kolejnych to właśnie agentów, chociażby z Broken Fanga, możemy zobaczyć totalnie inne ceny. Tutaj ceny już spokojnie przekraczają po 100 zł i tutaj możemy zobaczyć, że tych agentów też jest naprawdę dużo, aczkolwiek przy niewygenerowanych supplyach. Możemy zobaczyć, że jeżeli chodzi o fioletowe przedmioty, te supply'e wahają się w granicach powiedzmy to sobie od 50 do 200 przedmiotów, więc jakoś turbo, turbo dużo nie jest, jak na same skiny do postaci, bo tak zwykłem je kilkukrotnie już nazywać. A jeżeli chodzi o czerwone przedmioty, gdzie jest ich powiedzmy to 100, 60, 100, coś takiego, no to warto sobie powiedzieć też turbo dużo nie jest. Jeżeli chodzi o tych z operacji Riptide, one poniekąd, może nie tyle, że wyszły najlepiej, bo to już tak na dobrą sprawę kwestia ogólna, ale mam wrażenie, że są poniekąd najlepiej dopracowane, są najbardziej w pewien sposób inne od zwykłych to właśnie agentów, między innymi te agenty do nurków, w sensie agenci, którzy wyglądają jak nurkowie, to jest tutaj coś, co totalnie odróżnia jakby ich od zwykłych to powiedzmy postaci, więc warto po prostu o tym wiedzieć. I według mnie może być dość ciekawie z tymi agentami, bo tak jak to powiedziałem, supply'e z jednej strony w żaden sposób nie są skracalne, ale z drugiej strony zawsze są jakieś ekwipunki, które są w jakiś sposób banowane, więc w jakiś sposób tych agentów gdzieś tam trochę ubywa. Wiadomo, że nie w takim stopniu jak przy okazji skrzynek, gdzie ktoś otwiera skrzynki, nie ma i do widzenia, ale z drugiej strony faktycznie można pokusić o stwierdzenie, że tych przedmiotów na pewno nie przybędzie. A to już jest dosyć dla nas istotny argument. Myślę, że na to popyt będzie praktycznie zawsze, bo ktoś zawsze będzie chciał mieć swojego właśnie to skina do postaci. Ktoś zawsze będzie chciał się odróżnić. Jakiś team zawsze będzie chciał mieć w piątkę tych samych agentów, żeby po prostu to wyglądało, że grają jako jeden team i to nawet fajnie wygląda. Więc zawsze na nie jakiś to popyt będzie. Supply nie są gigantyczne. Gdyby tych agentów było w tysiącach, sytuacja byłaby zgoła inna, ale zwracam twoją uwagę, drogi widzu, że kiedy mówimy o agentach, tutaj supply nie są jakieś turbo gigantyczne. Ci z Broken Fanga, tak jak to mówiłem, jest w okolicach 50-100, jeżeli chodzi o czerwone. Jeżeli chodzi o niebieskie, no co, najpopularniejszy skin tutaj, znaczy skin do postaci oczywiście ma co, 240 supply'u, z tego co widzę, 240, 300 supply'u. Najpopularniejszy skin, no nie? To stary, 300 takowych to przedmiotów na markecie, co to jest? Warto jeszcze powiedzieć o tym, że ten przedmiot ma, tak jak możemy zobaczyć, 3 lata. Także też tak jakby spokojnie, jeszcze trochę tutaj czasu przed nim, zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Może zawsze się okazać, że nowi agenci będą jacyś turbo kosmiczni, turbo niesamowici, co poniekąd można by było się spodziewać po Operation Riptide, że tutaj właśnie ci agenci w postaci chociażby tych nurków, czy w postaci tego Suchokratesa, umówmy się, są takie troszeczkę bardziej odstające od innych, no nie? I warto po prostu o tym wiedzieć, że faktycznie Valve może pójść w kierunku coraz bardziej ekstrawaganckich agentów, którzy to troszeczkę bardziej będą faktycznie z chęcią kupowani przez ludzi. Bo jak sobie patrzymy na jakieś gry RPG czy jakieś Call of Duty, to tam zawsze najchętniej kupowane są te skiny, które są najbardziej jakieś tam abstrakcyjne.
Jak w Call of Duty tam, nie wiem, wprowadzi jakoś Taylor Swift, czy nie Marilyn Monroe, tylko jakieś Miley Cyrus, czy coś takiego, to był jakiś hicior stulecia po prostu, no nie? Powiem że co, strzelanka, kogo to interesuje, piosenka, jaka ludzie w ogóle tego nie słuchają i tak dalej. I tutaj może nie wprowadzą Taylor Swift, ale może wprowadzą coś, co będzie jakieś turbo, turbo wyglądało inaczej, będzie się rzucało w oczy i być może właśnie za tym ludzie polecą, albo może w drugą stronę, że właśnie dzięki temu skinowi będziesz trochę mniej widoczny. To już wielokrotnie na tych agentach też było poruszane, że poniekąd te skiny są trochę play to win i niektóre, które są właśnie mniejsze, myślę, że na pewno zawsze znajdą jakichś swoich zwolenników, którzy zapłacą te kilka stówek, a może kilkadziesiąt złotych, by jakąś tam przewagę w grze zawsze zyskać. Dzięki, strzała!